Zacznijmy od tego, że jest to obraz bardzo złożony. Bardzo złożony, bo podatek w części dotyczącej działalności gospodarczej nigdy nie grzeszył prostotą, ale nie miejmy złudzeń. Prostych podatków dochodowych nie ma i nie będzie, tylko w takiej fałszywej narracji, którą nam wmawiano przez prawie ponad 10 lat, że można go stworzyć jeszcze liniowy i uprościć i wtedy wszystko będzie proste i nabywca towaru będzie płacił ten podatek. Wiemy, że żyjemy w świecie czasami zidiociałym. I pamiętajmy o tym, że musimy się bronić przed fałszywym sporem, nieistotnym tematem. Spójrzmy na problem, jaki on jest. Bardzo duża część podmiotów prowadzących działalność gospodarczą to są tak zwani ryczałtowcy. Kiedyś ich było, to są małe firmy. Kiedyś ich było ponad milion, potem zaczęła ich ilość spadać. To bardzo ciekawe zjawiska dzieją się w tym podatku, bo ryczałtowcy to są ci, którzy płacą podatek od przychodów. Oni nie mają prawa do kosztów uzyskania przychodów, czyli mówiąc od każdej złotówki zarobionej w sensie brutto płacą podatek. To nie są wysokie stawki, to są stawki liczone w kilku procentach, ale jednak pamiętajmy, to jest podatek dochodowy w formie zryczałtowanej i ci płacą, i ci, można powiedzieć, są najbardziej stabilną częścią w strukturze dochodów budżetowych. Potem mamy taką grupę pozornych przedsiębiorców. Prawdopodobnie jest ich milion. Milion ludzi, którzy wystawiają co miesiąc jedną fakturę, tak zwani jednofakturowcy. Faktycznie to są pracownicy. To jest właśnie ta druga twarz naszego systemu podatku dochodowego, kiedy bardziej się opłaca być przedsiębiorcą w sensie podatkowym zdecydowanie niż pracownikiem, czyli w związku z tym powstało masowe samozatrudnienie, co nie jest z istoty niczym złym. Tylko ona ma skalę nieznaną w innych państwach. Zbyt wielu pracowników jest w istocie rzecz biorąc, nie pozostając podmiotami podległymi, zarządzanymi przez swoich pracodawców, są formalnie rzecz biorąc przedsiębiorcami, a to wynika z przywilejów, które dotyczą właśnie tego podatku, prawo do kosztów uzyskania przychodów przede wszystkim, ale także przywilejów związanych ze składkami na ubezpieczenie społeczne. Uwaga, to się może zmienić. Już rząd zapowiedział tak zwany test przedsiębiorcy, że ci pracownicy, przedsiębiorcy, którzy wystawiają tylko jedną fakturę co miesiąc i podlegają faktycznemu nadzorowi ze strony swoich pracodawców oraz mają klauzule antykonkurencyjne, przejdą z powrotem na te gorsze, znacznie bardziej restrykcyjne i znacznie bardziej fiskalne zasady opodatkowania. Natomiast trzecia grupa, ci prawdziwi przedsiębiorcy na zasadach ogólnych, mówię prawdziwi bez żadnego wydźwięku tego słowa, no ci, którzy prowadzą swoje przedsiębiorstwa, czyli ich działalność nie jest pracą ich dwojga rąk czy też głowy, ale prowadzą przedsiębiorstwa. Oni, jak wiemy, Są opodatkowani na dwóch zasadach, podatku liniowego albo podatku progresywnego. Ta progresja jest bardzo płytka, żeby nie było wątpliwości, no ale jest. Tu jest prawo do kosztów uzyskania przychodów. Tu się coś stało przed około 10 lat. Zniesiono obowiązek składania deklaracji miesięcznych. No i to spowodowało, że każdy tak naprawdę w ciągu roku płaci tyle, ile chce. Bo jeśli nie ma deklaracji miesięcznych, a pamiętajmy, podatek dochodowy żywi się zaliczkami. <clears throat> Powtórzę. <clears throat> Podatek dochodowy żywi się zaliczkami, a nie rozliczeniem rocznym. W przypadku rozliczenia rocznego to my zwracamy jako budżet pieniądze, a nie wzbogacamy się o dodatkowe wpłaty, czyli saldo zwrotów i wpłat jest zawsze ujemne. Co to oznacza? Podatek dochodowy jest wbrew pozorom relatywnie niski. Relatywnie niski. Można powiedzieć, złośliwi twierdzą, że nawet dowolny, że płaci się w tyle, przynajmniej w ciągu roku, ile się chce. Ale paradoks polega na tym, że i tak osoby fizyczne prowadzące działalność gospodarczą, rozliczające się na zasadach ogólnych w relacji do przychodów, a nie dochodów, są znacznie wyżej opodatkowani niż na przykład osoby prawne, czyli jednak to przedsiębiorcy, również przedsiębiorcy, chociaż w dużo mniejszym zakresie niż pracownicy lub emeryci, czy na przykład renciści, ponoszą większe relatywnie ciężary fiskalne niż te same podmioty, jeżeli by przyjęły formę osoby prawnej. Jest to paradoks? Nie. To po prostu wynika stąd, że łatwiej unikać opodatkowania w przypadku osoby prawnej. Jeszcze łatwiej unikać. To nie brzmi najlepiej.